Serdecznie pozdrawiam z dna serca, z głębi duszy, abyście mieli spokojne, ciepłe, zdrowe święta, żebyśmy weszli w nowy rok pełni nadziei, żeby on był lepszy dla nas wszystkich.
Moi drodzy, dla wszystkich mieszkańców Białegostoku, kochajmy się, bądźmy blisko, słuchajmy muzyki i życzę wam spokoju w przyszłym roku więcej, takiego poczucia bezpieczeństwa i stabilizacji i wszystkiego dla was co najlepsze. Niech wszystko to, co było złe, to teraz wróci dobre, ze zdwojoną siłą. Wszystkiego co najlepsze.
Słuchajcie, życzymy wam wspaniałych, zdrowych, ciepłych świąt.
I jak najszybszego powrotu do normalności. Bardzo cieszymy się za każdym razem, kiedy jesteśmy w Białymstoku.
Życzę wam wytrwałości i tak naprawdę zrozumienia tej całej sytuacji i wyciągania z tego wszystkiego tylko tych pozytywnych aspektów, bo tak naprawdę nikt z nas nie miał wpływu na to, co się wydarzy. Wszystkiego najlepszego, dużo miłości i uśmiechu na twarzy. Tego wam życzę, bo to jest chyba teraz najważniejsze.